Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Rozwiąż równania. No i to jest dalej temat z wzorami skróconego mnożenia, dlatego to sobie zrobimy na wzór, bo to jest nasze a kwadrat, to jest dwa a b, a to jest plus b kwadrat. A we wzorze mamy a minus b do potęgi drugiej. Czyli jak to jest a kwadrat i z x kwadrat, to z tego mamy x. I b jest w tym miejscu, to jest b kwadrat, czyli dwa do potęgi drugiej to cztery, więc my tu dajemy dwójkę. Równa się zero. Pierwiastkujemy obie strony i mamy x minus dwa, a pierwiastek zera to tak czy siak zero. Przenosimy to na drugą stronę i mamy dwa. Ok. Tutaj inny wzór. To jest nasze a kwadrat minus b kwadrat, czyli rozbijamy to na a minus b, a plus b. No to z tego robimy a, czyli będzie zwyczajny x minus i z b kwadratu robimy b. trzy. I to jest to samo, tylko że z plusem. Jeżeli jeden nawias będzie się równać zero, to wszystko się będzie równać zero. A jak drugi nawias się będzie równać zero, no to ten pierwszy też się będzie równać zero. Przenosimy na drugą stronę ze zmianą znaku. Tutaj też. Więc mamy to lub to. Więc x należy do zbioru dwóch elementów. Teraz tu to jest nasze a kwadrat plus dwa a b i b kwadrat. Czyli podobnie tutaj, tylko że wzór będzie z dodawaniem. Z tego robimy siedem plus x do kwadratu równa się zero. Pierwiastkujemy i przenosimy na drugą stronę ze zmianą znaku. Teraz tutaj to jest nasze a kwadrat, to jest nasze b kwadrat. I zamieniamy na dwa nawiasy. Z tego będzie zero przecinek pięć x, odjąć jeden i zero przecinek pięć x, dodać jeden. I znów, jeżeli pierwszy nawias będzie się równać zero, to wszystko się będzie równać zero i jak drugi, to też. Przenosimy na drugą stronę ze zmianą znaku.
I dzielimy na zero przecinek pięć. No to z tego mamy dwa, a z tego będziemy mieć minus dwa, czyli x należy do zbioru dwóch elementów. Tutaj, żeby to policzyć, najpierw musimy sobie poprzenosić, czyli te dwadzieścia pięć przenosimy na drugą stronę, mamy i może uporządkujmy sobie minus x kwadrat, z tego będzie dodać dziesięć x i z tego minus dwadzieścia pięć. To teraz pozamieniamy sobie znaki na przeciwne, aby mieć tutaj mm, znaki takie, jakie mamy we wzorach, czyli z tego będziemy mieć x kwadrat minus dziesięć x plus dwadzieścia pięć. Teraz jest git. To jest nasze a kwadrat, to jest nasze dwa a b, a to jest b kwadrat. No to z tego robimy x, a z tego piątkę. No i przenosimy na drugą stronę ze zmianą znaku. Teraz to jest nasze a kwadrat, to jest nasze b kwadrat i mamy pięć x odjąć dziewięć i pięć x dodać dziewięć. To już wiecie, że to rozbijamy. Jeden i drugi nawias przyrównujemy do zera. Przenosimy ze zmianą znaku i dzielimy na liczbę przy niewiadomej. Z tego mamy dziewięć piątych, czyli jedną całą i cztery piąte. No to tutaj będziemy mieć minus jedną całą i cztery piąte. X należy do zbioru dwuelementowego. No to tu znów musimy sobie to uszeregować. I jak sobie to przeniesiemy na drugą stronę, to już będziemy mieć spoko znaki. Czyli sześćdziesiąt cztery x kwadrat. Teraz to z x-em, żeby mieć kolejność taką, jaką mamy we wzorze. No i to jest nasze a kwadrat, to jest nasze dwa a b, a to jest b kwadrat. Z a kwadratu robimy osiem x, jest plus, no a z tego jedynka tak czy siak. I mamy tutaj zero. Pierwiastkujemy.
Przenosimy na drugą stronę ze zmianą znaku. No i dzielimy. Minus jedna ósma. No to teraz tutaj to jest a kwadrat, to jest nasze b. Mm. To mamy na minusie. Muszę się tutaj chwilę zastanowić. E, zmienimy sobie tutaj szyk. Nie będziemy tego wyliczać, żeby się nikt nie pomylił. zero przecinek czterdzieści dziewięć odjąć zero przecinek trzydzieści sześć x i wtedy mamy tak jak we wzorze. To jest nasze a minus b kwadrat. No to z tego robimy zero przecinek siedem to jest nasze a odjąć, a tu zero przecinek sześć x. No i zero przecinek siedem plus zero przecinek sześć x to zero. zero przecinek siedem minus zero przecinek sześć x przyrównujemy do zera. Tutaj tak samo. Żeby nie liczyć tego na ułamkach, wymnożymy sobie razy dychę. Przenosimy na drugą stronę ze zmianą znaku i dzielimy na liczbę przy niewiadomej. Tu są dwie liczby ujemne, czyli będziemy mieć siedem szóstych. Da nam to liczbę dodatnią. jedna cała i jedna szósta. No to tutaj będziemy mieć minus jedną całą i jedną szóstą. Czyli nasz x znów należy do zbioru dwuelementowego od minus jednej całej i jednej szóstej do jednej całej i jednej szóstej. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.